Musimy uważać. Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszamy na film, startujemy. Paweł, po ile to bocianków para?
150 zł parę.
150 zł, a to jest samiczka czy samczyk?
Samiczka, samiczka.
Samiczka, a ta bocianka ile?
50.
50?
50.
A ten wiedeński 30 zł.
Wiedeński 30.
Panie Danielu, takie jaśniaczki, krzysiaczki to pójdą pana?
Po 60 zł. Jak wszystkie.
Po 60 zł, jak się wybiera. A jak się negocjuje cenę z panem Danielem, to jaka cena?
Po 50 by poszły.
Po 50 by poszły. A w hurcie to też by coś tam zeszło jeszcze, jakby wszystkie. Dobra. Panie Danielu, a nyweczki parka takich, nyweczek? Parka stówkę. Parka tych nyweczków żółty z czerwony stówkę. A takich brudków para to ile? Stówkę, brudki para. I bocianki tutaj mam u pana Daniela po 15 zł za sztukę. A te perłowe to ile?
Para parzysta, 100 zł.
100 zł. A te pawiki?
Pawiki, samczyki obydwa po 50.
Samczyki po 50 zł. Do pana Adama zapraszamy. A tutaj mamy ten pocztowy ile?
30 zł samiczka pocztowa.
Samiczka, ile ona kosztuje?
Trzy dyszki.
A to fajne hambureczki mamy żółte.
Po 50 zł sztuka.
50 zł. A winerek?
Winerek samczyk. 60 zł.
60 zł.
Myszka samiczka tutaj. Tu tygrysa mamy samczyka.
Tygryska. O, tygryski mamy. Ten samczyk ile?
Tygrys samiec, tak. Tak, 50 zł ten tygrys.
50 zł.
Tu i para szymrów tu jest też.
Para szymerków z obrączkami, tak?
50 zł. Para 50 zł, 50 zł para.
50 zł. Parka parzystych szymerków, tak? Do pana Adama zapraszam, zależy.
2,5 dyszki.
Tu pana Janka, proszę bardzo, taki winerek.
Za parówkę? 3 dyszki.
Pokazać mu. Biznes niech się kręci. Tego gołąbki pana Janka, jakby coś. Proszę bardzo zobaczyć. Wylocik taki fajny, biznes ściągowy. Tu kolega już ogląda perłóweczkę. A ten wylocik tutaj, ten taki samczyk ile?
Samczyk. 3 dyszki.
Wiedeński.
3 dyszki.
A ten korniaty winerek fajny. Ten korniaty. Takie karunki są.
4 dyszki.
A ta winereczka?
Samczyk tyś jest.
A ile kosztuje?
6 dyszek.
Patrzę. A to ten wylot co to jest? Sam nie jest, samica.
Samica, ta samiczka.
O kurde, szkoda, bo samczyk byśmy skrzydła. Ile ona kosztuje?
4 dyszki.
4 dyszki, bym powiedział 50. Ciemny, fajny jest.
Ten samczyk znaczony może być.
No.
O, ten fajny jest, ciemny. Ile kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzyszki, a ten samczyk jest na białym ogonie, ten to nie.
No, no.
I tu mamy tak wyszwanczyki czerwone, proszę bardzo, u pana Janka.
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, krakuska.
Dwie dyszki.
Wyszwanczka czarna.
Trzy dyszki. Jak powiedziałem ci tak w miarę, no.
Tu już kolega zakopuje z rana ceni, taka trzy dyszki, taka fajna paróweczka, taka samica?
Samica.
Samica.
Weź ją wstać, zapłacę ci.
Dobra, i pan wsadzi, panie Janku, jak chce pan, to
Tam ją rzucę. Ale też bierzesz od razu, czy?
Tak, schowaj ją tam.
mamy koroniate wyszwanczyki też, 50 zł parka. To są wszystkie gołąbki pana Janka, biznes już idzie, bo coś sprzedane.
No tak. Szefie.
Biznes, perłówka poszła, winerka też już.
Ta samiczka.
Proszę bardzo. Cześć, bo się nie witałem. Oj, patrzę teraz. Panie Janku, proszę bardzo, ile taka winereczka kosztowała?
Dwie dyszki.
Dwie, proszę pan niżej. Dwie podyszki dzisiaj przy czwartku taka winereczka. Dzięki kolego.
Tylko taki zniszczony trochę.
Telefon.
886 044 996.
To jest telefon do pana Janka, by ktoś potrzebował, proszę bardzo. Turczynek, ładny krakusek, wyszwanczka, takie gołąbki. Do pana Janka jakby coś. I papuszki. Faliste mamy przy czwartku. Podajesz telefon, nie podajesz kostek, jakby co?
Dlaczego nie?
Nie wiem, jak chcesz to... Tu są kostka gołębi, proszę bardzo, fajne koroniate winerki, proszę bardzo, jak struny. Z pancerek i tu żółta wyszwanczka jest, tak? Koroniata.
Kończata, kończata.
A, kończata, czyli krzyżak, tak? Krzyżak. No to podaj telefon.
No 609
Przez ten.
609 71 66 72.
Do kostka takie gołąbki, jakby ktoś potrzebował. Zapraszamy. I jeszcze tutaj druga klateczka. Przejdę, o. Karpiaczka, wyloteczka, pasiaczki takie koroniate, widzę na białym ogonie. Takie pasiaczki to po ile u ciebie? To tutaj na białym ogonie. 80 zł, ale to jest cenka wywoławcza, ale można negocjować cenę z kolegą, jakby coś. Panie Wiesiu, pana? Proszę bardzo. I po ile takie gołąbki koroniate, po ile takie za sztukę, jak mniej więcej? Kto co ile da, do pana Wiesia jakby coś. Takie gołąbki, kto co ile da, proszę bardzo. I łapciate, i masłowy. Co to jest ten masłowy pasiak? Samiec. Ile taki samczyk? Dychę, proszę bardzo. A koroniaty wyszwanczyk? Panie Wiesiu? A te karpiaki, karpiak perłowy, koroniaty, tutaj ten żałobny, to ile? Po dychu?
Daj za...
Po ile te ptaszki tutaj, kolego, u ciebie?
Zależy które. Po 20, po 30.
Zależy które. Po 20, po 30 zł można z kolegą negocjować.
Siwe po 10 obrączkowane.
Siwe obrączkowane po dychu.
Żeby się nie 6 dychek.
Taki królik to ile, kolego?
9 dych.
9 dych. A co to tak drogo, czy mi się zdaje? Czy ten?
Słucham?
Nie wiem, bo to... A ten drugi?
Ten za 8 pójdzie.
Za 8.
Coś tam do...
Królik 90 zł, ten jest drugi tańszy 80. Tu mamy żałobniczki. Parka, ile takie żałobniczki? 4 dyszki. Ale to <clears throat> gładkie są te żałobniki. A te Budapeszty po dyszku. Teraz muszę pęknąć. Te parka tych bocianów. Po ile? 5 dyszek, wyszwanczyk. Ile ten wyszwanczyk? 5 dyszek, tak samo koroniaty. Tu mamy koroniatego pasiaka samczyka za dwie dyszki, krymeczek, samczyk.
Samczyk, dwie pół dyszki.
Dwie pół dyszki. Takie młodziaczki już poszły. Po ile za sztuczkę takie młodziaczki poszły?
Po 20 zł.
Po 20 zł, proszę bardzo. Można. Już takie dzisiaj zakup był, pan już po 20 zł kazać. Po ile?
A kto ile da?
To ile da? Parka winerków tutaj jest, ale nie ma właściciela. Strazeły to mamy parę, to pan tutaj wcześniej mówił stówkę. Kingi 80 zł parka. Nywka egipska, ale nie wiem ile kosztuje. Tu groszek taki, samiczka widzę. To sam jest chyba ten jasny. Nie ma tutaj właściciela. Jak jest tęga, to też tak będzie.
Tam jeszcze się widać te
Ta, bo grucha teraz. A taki pawik to ile? Nie ma właściciela tego pawika.
25 zł.
25 zł. A tutaj ładny Budapeszcik koroniaty ile?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. A krakowska żółta to jest samiczka?
Tak.
Taka krakowska ile?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. A te pocztowe po ile? Te pocztowe po ile?
Oj, dwie dychy.
Po 20 zł. I rysia mamy fajnego. Taki ryś to ile?
Para jest.
A para tych rysi?
30 zł.
30 zł.
Darmowemu koniowi się w zęby nie zagląda.
Takie pawiki to ile za parkę? A, 50 zł za parkę.
5 dych.
Proszę bardzo, jakie ładne pawiki. 50 zł parkę. Te czajki sadowskie, a co zaszkodzi, jak powiem drugi raz? Czajki saksońskie po ile parka takich?
6 dyszek.
6 dyszek parka. 60 zł parka tych czajki saksońskie to są. Takie na łebku mają właśnie czarne tutaj i pasy.
A robi
A takie boczki to ile? Te boki? Nie, nie pana, nie ma. Nie ma właściciela tych gołąbków, widzę, że są boki.
Kurwa, pokaż, zobacz, jak ona wygląda. To jest i samiec, kurwa, bo tak.
Samica jest, mówię, kurwa.
Cześć.
Samce.
A te jaśniaczki po ile pana?
Co?
Te jaśniaczki?
Po dwie dychy.
Po 20 zł. Ale ceny podlegają pana kolegi negocjacji.
Weź zadzwoń do tego i...
Taką bocianko parka to ile?
Kurwa nie chodzi.
Po ile parka takich bocianków?
70.
70 zł, a ten jasny samczyk.
Tak.
Ile kosztuje? Dwie dyszki. 70 zł parka bocianków. Proszę zobaczyć, ładne, bielutkie.
Para parzysta.
Para parzystych, bielutkie, proszę bardzo. Jak się prezentują?
Ogonek ma kurwa biały, rozumiesz, fajna samica, 50 zł.
Piękne gołębie.
70 zł parka parzystych, lęgnie się.
Lęgną się, to najważniejsze.
Najważniejsze, że się lęgną. Coś sprzedać, młode będą. To jest te siwe to są?
Powód teraz. Albuneczek.
Albumeczek taki siwy. Ile taki albumeczek?
3 dychy.
3 dyszki. A ten to jest deresz chyba, nie?
Tak, teraz.
Ten też deresz. A takie dereszki po ile?
A zależy 2,5 dychy.
2,5 dyszki pan ceni tutaj za dereszki. A tu mamy, to są nywki egipskie chyba te.
Tak, tak.
Taka parka tych nywków.
3 dychy. 3 dychy.
30 zł. Też mamy wiedeńskie, jest wiedeński ten czarny chyba też, wiedeńskie.
Wiedeński, wiedeński.
I takie wiedeńskie po ile parka?
Para.
Ile taka parka tych wiedeńskich?
5 dych.
50 zł. Ceny podlegają pana negocjacji, tak?
Najlepiej.
O, to też jest fajny deresz, widzę, fajne to są te dereszki.
O, jest ich tu.
50 zł jest trochę. A Budapesztku taka parka?
Dwie dychy.
20 zł. Takie jaśniaczki składowe, ale widzę, że nie ma właściciela.
Kolego Marku, twoje to są te jaśniaczki, to po ile tutaj ty masz? Twoje te?
Jak wszystkie po 5 dych.
Jak wszystkie po 50 zł. Do kolegi Marka zapraszam jakby coś. Wszystkie po 50 zł. Proszę bardzo. A jak się dobijałem, jakie żywe, jak proszę bardzo. Po 50 zł jak wszystkie. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu. Nasze hobby, naszą pasję.
Jeszcze na parę mu parę.
I młody pasiaczek, ale nie ma właściciela. Ile takie karpiaczki, te jasnościągowe? 30 zł. Bardzo niska cena. Tutaj widzę, bo nawet brwiste karpiaczki, proszę bardzo. 70 zł parka. Fajne gołąbki. Tylko takie troszeczkę przedłużone. A tutaj też to tak samo 7 dych. Znaczy 70 zł. Cała para parzystych, proszę bardzo. Słabo tutaj widać. Ale fajne gołębie, miłe, takie brwiste. Ale to jak tutaj te czarna skówka, taka czarne oprawione są. Dobrze.
Niesły murzyny jajka?
Fajne.
Młode mają. Ja sprzedałem. Kurwy syn hatują.
O teraz.
Tylko wziął się, ale wziął mi parę. Ganiają, kurwa.
A ten krzyżak?
Co?
Krzyżak ile kosztuje tam? Samiczka?
Samica.
Ile on kosztuje?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. Fajne tutaj widzę. Ale parzyste są te krzyżaki? Nie.
Obie samice. Samca sprzedałem.
Samice.
Brać to trzeba.
A te Budapeszki po ile u ciebie?
Podłożyłem im jajka
Po 10 zł sztuka.
10 zł sztuka.
Samica jest.
Fajne, fajne gołębie.
Podłożyłem jajka po widymach czerwonych. Wylęgły się dwa najgrzeczniej, po dwa No ja a inne nie przynosi.
Thanks for watching the video. See you soon. I takie ciemne to po ile za sztuczkę?
A ile chce?
Ile kto daje? Dyszka, ja bym powiedział, że dyszkę tak, nie?
No to już, zabieraj.
Ja nie mówię <laughs> zabierać, dobra, ale ja tak powiedziałem, tak po dyszku są mi więcej, no jak są równe.
Piętnachę.
Tu piętnachę koroniaty jest taki ciemny. Samiczka? Samiczka, samiczka, widać, że samiczka.
Samiczka, samica, samica, no.
15 zł ta samiczka, to pan ogląda.
No.
Ale samiczka no nie jest taka zła, widać.
I się wyrwie.
A ten pasiaczek samiczka też jest, nie, to jest żałobny.
No, co potrzeba zabierać?
Żałobny.
Wiesz.
Już transakcja poszła, dyszka, kolega jest elastyczny i poszła.
A te murzynki gładkie, para?
Trzeba być elastycznym, tylko trzeba troszeczkę powiedzieć więcej, bo jak pan powie dychę, to będzie piątka, a jak piątka,
Murzynków, co masz pan? Para?
Tak.
to dwójka.
Pewno?
No ja się zapał, no.
No, ale to para czy nie?
Para ich jest, to jest, to było to tak, a to jest to samo.
A ten co jest?
Tak. To jest samiec, to jest.
A co to jest?
Parka takich nyweczków to ile? Ile para tych nywków czarnych?
50 zł.
50 zł, a te boki?
40.
40 zł. Fajne ptaszki.
Co ten Janusz, ten pasiak?
Samica.
Ile ona kosztuje?
20 zł.
A ten wylocik, ten jasny po ile?
Tamte po 5 zł.
Po 5 zł. To jest cena bez negocjacji 5 zł.
Po 5.
To są gołąbki pana Janka, aby ktoś potrzebował, proszę bardzo.